Dlatego bądźcie zmyślnymi i kreatywnymi strategami. Rzecz idzie o jeden z najważniejszych dni waszego życia. Uczyńcie z tego misterium. Spektakl wielowarstwowy, wielowątkowy, z wieloma bohaterami pierwszego, drugiego i dalszych planów. Niech rzeczy będą treściwe, logiczne, oczywiste, a zarazem zaskakujące. I miejcie radość z tego, że jesteście z jednej strony reżyserami, a z drugiej głównymi bohaterami tego prawie 24-godzinnego spektaklu. To wasza szczególna okazja i szczególny przywilej. Oczy bardzo wielu ludzi będą zwrócone w waszą stronę i może być to dla wszystkich bardzo cenne, bardzo inspirujące, bardzo miłe.